Wielka awantura posła Mariusza Kamińskiego. Minister spraw zagranicznych Wielkiej Brytanii nazywa go antysemitą. dwudziestu siedmiu Żydów wysyła list do brytyjskich gazet, których bronią Kamińskiego. Wygląda na to, że mamy skandal naprawdę dużego formatu.
Tak, ale w moim odczuciu to jest pewnego rodzaju nagonka dla, na pana posła Kamińskiego.
On jest z PiSu, jak pani go broni, to znaczy, że to nie jest sytuacja polityczna, tak?
Znaczy, ja, ja go będę akurat w tej kwestii bronić, dlatego że pamiętam, gdy pracował w kancelarii prezydenta, tam również odpowiadał za kontakty z Izraelem i nie przypominam sobie żadnej bulwersującej wypowiedzi z jego ust, czy też sytuacji, dlatego myślę, że w stu procentach bardziej widzę, że to są działania stricte polityczne, typowa nagonka, chociażby sam, sam list naszego polskiego rabina w jego obronie chyba świadczy o tym, że tutaj w Polsce nikt źle nie odbiera jego słów.
Jarosław Kaczyński wysłał list w obronie pana Kamińskiego do ambasadora Wielkiej Brytanii w Polsce. Zrobiła się z tego sprawa naprawdę międzynarodowa już.
Zgadzam się, ale też pan rabin Schudrich również wysłał taki list broniący pana europosła Kamińskiego, więc myślę, że...
Czyli, czyli pan Miliband ma, po prostu nie lubi pana Kamińskiego i próbuje mu uprzykrzyć życie i karierę polityczną zniszczyć, tak?
No nie wiem, może to jest cena tego, że został szefem frakcji konserwatystów i reformatorów, a może powinien zostać właśnie jakiś Anglik, a nie Polak.
pierwszego grudnia wchodzi traktat lizboński i będą wybory na szefa dyplomacji i będą wybory na prezydenta Unii Europejskiej. I się okazało, że polscy posłowie proponują casting.
To tak chyba zostało to sprzedane w gazetach. To nie chodzi o to, żeby to był casting, tylko to są naprawdę bardzo...
Tak. Przesłuchania.
No, zgadza się, tak samo każdy komisarz jest przesłuchiwany przez poszczególne komisje w Parlamencie Europejskim i to też równo, również nas czeka, bo my chcemy mieć pewność, że te osoby to będą odpowiednie osoby na dane stanowisko.
A macie jakichś kandydatów?
Na dzień dzisiejszy trwają negocjacje i mam nadzieję, że nasza frakcja E P P przedstawi kandydata, którego większość będzie popierać.
Na przykład?
No ja tutaj naprawdę nie chcę wróżyć z fusów, bo wróżką nie jestem. Musimy poczekać. Wiem, że rozmowy cały czas trwają. Ostatnie takie negocjacje odbywały się w zeszłym tygodniu w Berlinie. Czyli myślę, że na dniach poznamy już odpowiednie nazwiska, nad którymi będziemy mogli rozmawiać.
Bo ten pomysł tego castingu poparły mniejsze państwa, bo tak naprawdę to chyba chodzi o to, pani poseł, żeby te duże państwa same nie mogły sobie wybrać kandydata, bo jak ktoś jest premierem albo szefem dyplomacji, to nie będzie chciał wystąpić na castingu przed europosłami.
Oczywiście, ale również musimy pamiętać, że to państwo, które dostanie jednego z tych dwóch ważnych urzędników, również może zapomnieć o ważnej tece komisarza, ponieważ jedno i drugie na pewno nie może należeć jednemu państwu. Czyli tutaj naprawdę są dość poważne negocjacje.